Akcja, kto powie akcja?
Akcja!
Witam wszystkich serdecznie. To jest nasza drużyna, która przygotowuje się właśnie na wyjazd na nasz mistrzowski mecz. Jedziemy po puchar. Spaliśmy w hotelu sześciogwiazdkowym, czyli tak jak w Burj Dubaju. Jesteśmy wypoczęci. Ostatnia drużyna przyjechała o drugiej. Wybudziła wszystkich. No, ale myślę, że damy radę. E, jesteśmy po kurczaku z rożna, po pizzy co niektórzy. Jest już sobota, możemy normalnie jeść. Wczoraj o chlebie i wodzie co niektórzy. Niektórzy na słodyczach, niektórzy na rybce. Także dajemy radę. Co jeszcze możemy powiedzieć, panowie? Ogólnie jakieś pre...
No jedziemy po puchar, nie? Nie tyle kilometrów przyjechaliśmy, żeby pucharu nie przywozić.
Jedzie... A... Nasz działacz gdzieś się schował.
Po lodach.
A, działacz siedzi w samochodzie i je słodycze.
Słodycze je.
Działacz siedzi w samochodzie i je słodycze.
Do samochodów proszę, jedziemy na ten meczyk.
Wczoraj mieliśmy film instruktażowy, jak, jak zagrać, strategiczny, bardzo ważny.
Trzeba go wygrać.
Obejrzeliśmy kabaret. Jaki to był? Młodych Panów.
Młodych panów.
I tam było wszystko wyjaśnione, jak oni grali po, e, po mundialu w Rosji, także myślę, że będzie lepiej niż w tym kabarecie.
A ten, a Zbyszek, dobra, dopiero włączam.
Coś jeszcze? Ogólnie każdy ma jakieś dolegliwości.
Nie, mnie nic nie boli.
Reflux żołądka, holter, dzisiaj już ściągnięty, cukrzyca, śruby w kolanie.
Ja, ja jestem sto procent.
Ten jest ekologiczny akurat, to też nie wiadomo jak będzie grał. Tamten to już wystarczy spojrzeć w jego oczy, nie? Ten z tą saszetką. Grzesiek ma na imię, nie? Także to też nie wiadomo, co z nim jest i, i kamerzysta, no nie będziemy komentować. Wszyscy jesteśmy? dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć, osiem. Jeszcze jedna, jedna osoba.
A jeszcze ślepy został.
Jeszcze ślepy? Aż soczewki wkłada.
Baba ciki sobie.
On już wczoraj chciał włożyć soczewki i w nich spać, nie?
Nasze wspólne śniadanko.
Wszystko ekologiczne z pobliskich lasów, od zaprzyjaźnionych rolników. Tu mam medaliony z serem. Jak ugryzłem, to ser wypłynął prosto z lodówki. Nie wiem.
Bardzo prosimy, żeby podawać numery też na listach, numery koszulek, dlatego że będą liczeni, będziemy liczyć strzelców bramek. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Drodzy bracia, drogie siostry, bo są też małżonki obecne, witamy Was w imieniu Wojowników Maryi Przemyśl, w imieniu Wojowników Maryi z całej Polski, w imieniu księdza Dominika Chmielewskiego, w imieniu gospodarzy tutaj obiektu i tej parafii świętego Józefa naszej, księży Salezjanów, w imieniu oczywiście wszystkich rodzin, które są obecne tutaj, w imieniu także przedstawicieli Męskiego Różańca w Przemyślu, które, którzy to mężczyźni także uczestniczyli w tym przygotowaniu tego wydarzenia, w imieniu wszystkich zaangażowanych witamy Was serdecznie na pierwszym memoriale imienia świętej pamięci wojownika Maryi Wojciecha Kajpusta i pierwszych mistrzostwach Polski w piłce nożnej Wojowników Maryi.
Już dużo nie będę mówił, na mszy świętej już mówiłem. Ja chciałem tylko pomodlić się, polecić to wszystko, co będzie się działo na tym, na tej płycie Bogu przez wstawiennictwo Wspomożycielki Wiernych, aby nie trzeba było korzystać z tego ambulansu czy z innych y, potrzebnych y, przy, przy kontuzjach rzeczy. Proszę Państwa, panowie drodzy, y, ja mam w ręce przy sobie relikwię pierwszego stopnia kości ewangelisty Łukasza, który jest również z nami. Dlatego też cieszmy się. A teraz polećmy Bogu przez wstawiennictwo Wspomożycielki te, dziś, to, te wszystkie zawody. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Chcę Was serdecznie wszystkich przywitać, podziękować za Waszą obecność, za trud organizacji tej imprezy, za trud przyjazdu tutaj do nas oraz za to, że y, mogę tutaj być z Wami i ten czas spędzić y, ku pamięci mojego męża. Życzę Wam, kochani, aby i Wasza ziemska wędrówka była drogą do nieba, drogą do zbawienia.
Kończąc, chciałabym życzyć Wam dobrej zabawy, Bożej waleczności i pięknego czasu. Niech Matka Niepokalana ma Was w swojej opiece i chroni pod swym płaszczem. Pierwszy memoriał imienia Wojciecha Kajpusta uważam za otwarty.
Duże brawa jeszcze raz. Duże brawa. I kochani, jeszcze jedno chwała Ojcu za życie naszego brata wojownika, Wojtka Kajpusta. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i na wieki wieków.
Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Kochani, turniej mamy otwarty.
To jest taki termin, który generalnie no nie wpasował się
Jeszcze
W to, żebym mógł przyjechać do Was, ale sercem jestem z Wami. Pozdrawiam w ogóle W M Przemyśl na początek, jako organizatorów, Dariusza Laska, który jest świetnym naszym liderem tam właśnie w tym bardzo ważnym rejonie dla naszego rozwoju. W M Puławy, wojowników z Włodawy, z Wrocławia, z Krakowa, Łodzi, Warszawy, Kielc, Nowy Sącz, Bydgoszcz, moje rodzinne miasto. Mam nadzieję, że tam jakiś podium się znajdzie dla Was, chłopaki. I reprezentacja księdza biskupa Jamrozka. Rewelacja. Bardzo żałuję, że nie mogę być z Wami, naprawdę, ale sercem jestem z Wami, jestem na łączach cały czas. Róbcie fajny filmik, fajny trailer. Niech to będzie naprawdę <laughs> potężna gra dla Pana Boga, dla Matki Bożej i niech nie zabraknie największych emocji. I błogosławię Was na to, że żeby się nikomu nic nie stało, bo wiadomo, jak chłopaki ruszą, nie? Dziki z całej Polski W M, to może być różnie. Ale błogosławię Was, żeby nikomu się nic nie stało. I najfajniejszych, słuchajcie, najwspanialszych emocji. Was i wasze rodziny, Wojownicy Maryi, szczególnie Przemyśl, Darka Laska i wojowników z tamtego regionu, organizatorów tego pięknego, pierwszego wydarzenia Mistrzostw Polski Wojowników Maryi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Do boju, chłopaki.
mamy też wiele innych pucharów, one będą później, także za Mistrzostwo Polski w przeciąganiu liny, ale to jest główne trofeum, właśnie ten puchar, piękny puchar przechodni, tak jak wspomniałem, i ten puchar zdobędzie dzisiaj.
Kraków bez bramki. Zapraszamy Łódź. Jeżeli teraz padnie bramka, mamy mistrza. Mamy mistrza Polski Wojowników Maryi! Są nim bracia z Łodzi! Brawo! Serdeczne gratulacje. Brawo! Brawo dla Łodzi! Brawo dla Krakowa!
Sprawdzimy jeszcze, czy mają pozawijane. Nie ma, tutaj też nie ma. Uwaga! Gotowi? Gotowi? Jeszcze nie. Start!
Nie! Brawo! Mamy zwycięstwo! Dobra, gotowi? Start! Nie! Przemyśl przechodzi dalej. Gotowi? Start! Już! Yeah! Start! Dawać, dawać, panowie! Po męsku! Dawać! Dawać! Jeszcze! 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 Blisko! Blisko! Raz! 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 Yeah! Mamy półfinalistów! Włodawa! Tu już nie ma żartów! Tu są już na tym poziomie strongmeni!
Start! Hop, hop, dawaj, dawaj, ciągnij, ciągnij!
Bronią się! Bronią się! Mamy finalistów! Brawo!
Uwaga, trzy, cztery, start! Uwaga! Tu jest więcej chłopców, to myślę, że... Mocno tam, mocno w tamtą stronę. Trzy, cztery, start!
Już niebawem, moi drodzy, dowiemy się, kto, kto jest mistrzem. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Start. A teraz zapraszamy na wspólną dekorację, ponieważ mamy wszystkie rozstrzygnięcia.
Czas na rozdanie nagród. Wielkie brawa, proszę. Bracia, przechodzimy do Mistrzostw Polski Wojowników Maryi. Przechodzimy, bracia, do klasyfikacji generalnej. Brawo! Mistrzowie Polski Wojowników.
Pojedynczo zapraszamy każdą drużynę.
Będę wywoływał.
Pierwsza, druga, trzecia.
Kochani, wszystkim gratuluję z całego serca. Dziękuję. Miałam zaszczyt Was przywitać i mam zaszczyt Was pożegnać i podziękować całym sercem za przednią zabawę. Cudownie się bawiliście. Yy, Mistrzostwa Polski Wojowników Maryi uważam za zamknięte.
Brawo.
Dziękujemy bardzo.
Ave Maria.
W Rymanowie Zdroju jest taka pani Hania, kiedyś pracowałem tam, to ona mówi, że szczyt, szczyt szczęścia cieszyć się okrutnie. A więc mówię, że cieszę się okrutnie, że was spotkałem. <laughs> I, i tak mówię, zapraszamy, życzymy też bezpiecznej drogi z powrotem. Naszym organizatorom też dziękuję za przygotowanie tego wydarzenia. I dalej wspierajcie się modlitewnie. Ja pobłogosławię i na koniec jeszcze zaśpiewamy Bogu Rodzice. Dobrze? Tu mężczyźni zaczną. Jeszcze się pomódlmy na końcu o Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Zaśpiewamy, dobrze? Bogu
Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga.
Przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem. Walczymy na kolanach o życie wieczne, o życie wieczne.